Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kujawsko-Pomorskich Tras Rowerowych. Dzisiaj czas na czerwony szlak, z którego można podziwiać krajobrazy Pałuk. Moja wycieczka zacznie się i skończy w Żninie, czyli mieście, które leży w granicach województwa kujawsko-pomorskiego, któremu jednak kulturowo zdecydowanie bliżej do Wielkopolski. Pętla będzie miała około 70 km. Szlak zaczyna się przy dworcu, z którego odjeżdżają pociągi żnińskiej kolejki powiatowej. Ja jednak nie wsiadam do wąskotorówki. Ulicą Szkolną pojadę do Rydlewa, a stamtąd przez Podgórzyn aż do Wenecji. Niestety nie zobaczę tam zamku Kazimierza Wielkiego, bo wcześniej skręcę w lewo. Miejcie ze sobą dobrze naładowane telefony, żeby w każdej chwili móc spojrzeć na mapę. Miejscami ten szlak jest bardzo słabo oznakowany. W tym miejscu skręcamy w lewo, na Pniewy. Uważajcie, bo znak namalowany na drzewie może wprowadzać w błąd. Za chwilę będzie okazja, żeby zrobić sobie pierwszy przystanek i chwilę odpocząć nad brzegiem jeziora Pniewskiego. Jak pewnie zauważyliście, teren jest wyjątkowo górzysty. Pod górkę, z górki, znowu pod górkę, znowu z górki. Tak będzie już do końca tej wycieczki. Takie są uroki Pałuk. W Ostrówcach skręcamy w lewo, w stronę Wiktorowa. Za Wiktorowem wita nas kolejne dosyć kłopotliwe skrzyżowanie bez oznakowania szlaku. Przy kapliczce skręcamy w lewo. Na tej trasie co chwilę pojawia się pokusa, żeby z niej zjechać. Wszędzie wokół jest coś ciekawego. Odpuściłem Wenecję, bo to miejsce chyba wszystkim dobrze znane ze szkolnych wycieczek. Ale w Szczepanowie spotkam się z leśnikami, którzy pokażą mi, jakie ciekawostki można znaleźć w okolicznych lasach.
Dojechałem do Nadleśnictwa Gołąbki i jest ze mną nadleśniczy pan Benedykt Sadowski. Nie ma lasu bez roślin i nie ma roślin bez pszczół i innych owadów zapylających i leśnicy podobno wcale nie od dzisiaj, tylko od lat, niemal od zawsze starają się te pszczoły wspierać.
Jak najbardziej. Tutaj spotykamy się nie przy barci, tylko przy kłodzie bartnej. Barcią nazywamy drzewo rosnące, w którym jest wydrążone identyczne jak tutaj szczelina, w której zamieszkują owady zapylające, czyli tutaj pszczoła miododajna.
Podobno zanim narodziło się pszczelarstwo, to właśnie wszystko zaczęło się od bartnictwa.
Tak, bartnictwo jest jednym z działów leśnictwa. Było to jeszcze za średniowiecza, że bartnicy, chcąc korzystać z dobrodziejstwa pszczół, podkradali im ich pożywki, czyli miód oraz wosk.
Pewnie ten bartnik nie miał w życiu łatwo, no bo wiadomo, żeby zdobyć ten miód, trzeba wejść na drzewo. Ryzyko, że się spadnie. Narażamy się na użądlenia przez owady.
Takie osoby musiały mieć pewne predyspozycje, troszkę sprytu, troszkę zdolności takich manualnych, żeby wdrapać się na wysokie drzewo, często dużych rozmiarów, oraz w jakiś sposób wydobyć ten miód.
Pan już na początku naszej rozmowy mówił, że to jest kłoda bartna, nie barć. A czy takie barci w drzewach też gdzieś na terenie naszych lasów tu w województwie się znajduje?
Jak najbardziej. U nas w Nadleśnictwie Szczepanowo również taką barć mamy, ale to nie jest jedyne drzewo bartne, które występuje w naszym regionie, jest ich mnóstwo. I przez to właśnie promujemy dziko żyjące pszczoły i pomagamy tej bioróżnorodności naszej.
Ja jadę zobaczyć jeszcze jedną ciekawostkę, być może po drodze taką barć odnajdę.
Wszystkiego dobrego.
Przyjechałem do domu, ale nie mojego, tylko kamiennego. Jest ze mną pani Honorata Galczewska, czyli rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Pani Honorato, ten głaz podobno przybył do nas z daleka i gdzieś po drodze zabłądził. Jak to było?
Tak, to jest jeden z eratyków, czyli głazów narzutowych, od łacińskiego errare, czyli błądzić. A zabłądził wraz z lądolodem, który przechodził przez tereny chociażby Polski, aż ze Skandynawii, przez Morze Bałtyckie, w okresie plejstocenu, czyli epoki lodowcowej. To było dawno temu i to było całkiem normalne, że w trakcie, kiedy pod własnym ciężarem on się topił, pozostawiał właśnie takie zguby na różnych terenach.
Czyli dawno.
Ale oczywiście to jest wyjaśnienie nasze naukowe. Wokół takiego wielkiego głazu również jego obecności na tym terenie Narosło wiele legend.
Są też inne wyjaśnienia, tak? Bardziej baśniowe.
Tak, są bardziej baśniowe, szczególnie że kiedyś ludzie przede wszystkim opierali się na legendach, mając może mniejszy dostęp do tej fachowej, naukowej wiedzy. Natomiast być może w legendach też jest troszeczkę jakieś ziarno prawdy. Jedna z nich mówi o tym, że tu gdzieś w okolicy był mały zamek czarnoksiężnika. Ten zbłądzone w lesie dzieci poddawał różnym próbom. Jak łatwo się domyśleć, niestety dzieci nie sprostały zadaniom stawianym przez czarnoksiężnika, a ten zamieniał je w kamienne rzeźby. Tak też się stało z rodzeństwem, które było dziećmi kowala z pobliskiej wsi Zannowa. Też nie sprostały próbie i zostały zamienione w kamienne posągi. Ale dzieci miały jeszcze młodszego brata o wielkim sercu i wielkiej mądrości, a ten rozpoznał siostrę i braciszka właśnie w posągach i nie poddał się czarom czarnoksiężnika, przechytrzył go. To sprawiło, że czarnoksiężnik, te jego czary obróciły się przeciwko niemu, a dzieci zostały uwolnione z tych kamiennych posągów. A czarnoksiężnik tu w tym kamieniu został uwięziony razem ze swoim zamkiem, który właśnie w ten kamienny dom został przemieniony. To jest jedna z legend. A inna mówi o tym, że tą trasą wędrowali mnisi i rycerze wraz z ciałem świętego Wojciecha do pierwszej stolicy Polski, do Gniezna. Strudzeni zatrzymali się w karczmie, która była tutaj, być może w tym miejscu, ale ulegli, nazwijmy to czarom miodu pitnego i zostali zbyt długo. Jeden z mnichów zdenerwował się całą sytuacją, a że był niezwykle głębokiej wiary, to jego działanie, jego modlitwy spowodowały, że cała karczma wraz z jej biesiadnikami została zamieniona ku przestrodze na przyszłość dla innych właśnie w kamienny, taki potężny głaz. Podobno jak przyjdzie się tu wieczorem po zmroku i przyłoży ucho do tego, to słychać gwar z karczmy, śmiechy i brzdąk kielichów, więc kto wie, zapraszam, może ktoś z taką odwagę będzie miał i kiedyś tutaj wieczorem przyjdzie posłuchać.
To słychać gwar z karczmy? Pani wspomniała o świętym Wojciechu, a nie jest to jedyny kamień w naszych okolicach związany ze świętym Wojciechem, bo głaz świętego Wojciecha mamy też przecież koło Świecia, w tamtych lasach.
Tak, w powiecie świeckim jest z kolei największy głaz, co trudno sobie wyobrazić, bo ten jest już potężny, natomiast największy na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu znajduje się w powiecie świeckim. Tam rzeczywiście jest głaz świętego Wojciecha. Ten ma ponad 13 metrów obwodu, tamten 24,5.
O tamtym głazie mówiliśmy w zeszłym roku w odcinku, w którym pokazywaliśmy trasę z Laskowic Pomorskich do Bydgoszczy, sobie koło niego przejechaliśmy. Ale jeżeli mamy Jeden głaz tutaj, drugi koło Świecia, to chyba znaczy, że w tych naszych lasach tych głazów jest znacznie, znacznie więcej.
Znacznie więcej. Proszę zobaczyć, że tylko na terenie Nadleśnictwa Gołąbki, gdzie teraz się znajdujemy pośród przepięknych pałuckich lasów, są przynajmniej 4 głazy, takie narzutowe, potężne, które zostały ustanowione jako pomnik przyrody. Ten zresztą od 67 lat ma prawnie takie miano. Pomnik przyrody to nie tylko stare drzewo, ale każdy ewenement, coś, co zwraca uwagę, a to na pewno zwraca na siebie swoją uwagę.
Nie da się go nie zauważyć. Pani Honorato, bardzo dziękuję za to spotkanie i wracam na szlak.
Tak. Tak, zapraszamy do takich częstszych wycieczek, czy to szlakiem właśnie głazów narzutowych, czy innych po prostu pomników przyrody.
Może się kiedyś jeszcze na tych szlakach spotkamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. W Barcinie przejadę przez Noteć. To siódma rzeka w Polsce pod względem długości. Będę jechać wzdłuż jej brzegu aż do Łabiszyna, gdzie ponownie przez nią przejadę. Wenecję ominąłem, ale na szlaku znalazł się inny włoski akcent. Pałac w Lubostroniu wzorowany na Villa Rotonda zaprojektowanej przez Andrea Palladia. Włoskie inspiracje to tylko jedna z wielu ciekawostek związanych z tym miejscem. Przyjrzyjcie się kolumnom. Decyzja o budowie tego pałacu zapadła pod koniec XVIII wieku. Wtedy hrabia Skórzewski nabył gotowe bazy i kapitale kolumn, które początkowo miały posłużyć do budowy zupełnie innego obiektu – Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. Znowu witam się, a właściwie już żegnam z Notecią. Dzisiaj na swoim szlaku tej rzeki więcej nie spotkam. Dojechałem do Łabiszyna. W centrum Łabiszyna znajduje się wyspa z parkiem, a wokół niej stara pomłyńska zabudowa. 2/3 pętli po Pałukach już za mną, więc to jest dobry moment na ostatnią przerwę. Za chwilę droga zacznie prowadzić przez las, a później przejadę przez Ostaszkowo, miejscowość Wyręba i Chomętowo.
W Chomentowie skręcam w lewo. Stąd droga do Żnina jest już prosta i piękna. Za chwilę na pierwszym planie pojawi się jezioro Żnińskie Duże, a w tle wieże żnińskich kościołów. Prawdziwie romantyczny widok czeka na Was w Wilczkowie, gdzie drzewa na starym poewangelickim cmentarzu porósł bluszcz. Znowu jestem w Żninie. Tutaj wycieczka się zaczęła i zgodnie z przebiegiem szlaku tutaj powinna się też skończyć. Ale czy musi kończyć się już dzisiaj? Niekoniecznie, może nawet nie powinna. Nic jeszcze nie powiedziałem o Biskupinie, o dębie Jagiełły, który w swoim obwodzie ma ponad 6 metrów, czy o Muzeum Kolejki Wąskotorowej. Długo można by jeszcze wyliczać atrakcje regionu, ale na Pałukach przede wszystkim można być blisko przyrody. W hotelu Herbarium motywem przewodnim są oczywiście zioła. Maj jest miesiącem pokrzywy. Jeszcze na początku XX wieku na przednówku pokrzywę często gotowano w postaci zawiesistych zup. Tutaj kuchnia jest oczywiście znacznie bardziej wyrafinowana. Ja dostałem deser tiramisu z pokrzywowym biszkoptem. Myślę, że po tych 70 kilometrach mogę sobie na tych kilka kalorii pozwolić. Jest ze mną Mikołaj Nowobilski z hotelu Herbarium. Słyszałem, że te pokrzywy zbierane w okolicznych lasach trafiły nie tylko do kuchni.
Zgadza się, nie tylko do kuchni. Możemy je spotkać również w naszym barze restauracyjnym, gdzie używane są w różnego rodzaju napojach oraz lemoniadach. Dla naszych gości hotelowych korzystających również ze strefy Herbal Spa przygotowaliśmy specjalny zabieg. Są to okłady w łaźni ziołowej, właśnie w których używamy pokrzywy.
Herbarium to jest stary obiekt, podobno ma długą historię.
Zgadza się. Historia naszego obiektu sięga XIII wieku, kiedy tutaj istniał dworek szlachecki należący do rodów Nałęczów. Później oczywiście jakby cała historia ewoluowała aż do XIX wieku, kiedy powstał tutaj murowany dworek. I ten właśnie dworek jakby jest podstawą tutaj naszego hotelu.
Ale oprócz starego dworku położonego nad brzegiem jeziora są jeszcze nowoczesne budynki.
Zgadza się, tak. Oprócz starego dworu posiadamy również nowy dwór, budynek nowego dworu oraz oficynę, które zachowane już są w całkowicie nowej stylistyce.
Ja już tutaj zostaję i będę w herbarium regenerował siły przed kolejną wycieczką, a będzie to trasa z Torunia do Golubia Dobrzynia.